Mam dopiero 20 lat. Mam aż 20 lat. Pewnie zauważasz tę subtelną różnicę. To niesamowite, że osoby w tym samym wieku odczuwają życie kompletnie inaczej. Wiesz, co w tym wszystkim jest najlepsze? To wynik kłamania im w twarz. Gdy stajesz się dorosły, wszyscy wokół chcą narzucić ci swoją wizję świata. Bankową wizję sukcesu, który możesz sobie zapewnić, słuchając ich rad. Przed 23 rokiem życia skończ studia. Masz przecież jeszcze czas, spokojnie. Dobra praca i wyprowadzka od razu po edukacji. Przecież jeszcze jesteś młody, spokojna głowa. Wszyscy, od influencerów przez rodzinę po znajomych, chcą ci sprzedać idealną wizję na twoje życie. Pytanie jednak brzmi, czy to wtedy faktycznie twój los? Wiesz, że te sugestie nie muszą być złe, ale czy ograniczanie się do ram naszego otoczenia to coś, co pomoże ci w życiu? Niekoniecznie. Najczęściej wytworzy po prostu sztuczną presję. Więc być może zamiast dostosowywać się do czyichś wymagań, zacząłbyś przyjmować życie takim, jakim jest. Masz 20 lat. Nie dopiero, nie aż, tylko wystarczająco. Dokładnie tyle. Wystarczająco, żeby wziąć sprawy w swoje ręce. Twój los nie został wypisany przez znanych ci ludzi. On spoczywa wyłącznie w twojej garści. Czas brać się do roboty, brachu. Buziaki. Mua.